Rafał Jackiewicz, ale jeszcze mu oddam, oddam. Pomysł wjazdu na ringu na koniu już yy, Jorge S wjeżdżał na koniu.
Tomasz Turkowski, menadżer, zawodnik rodeo i pięściarz przed walką z Wojciechem Rojem na gali Babylon Promotions. Powiedz trochę o przygotowaniach, co wiesz o swoim rywalu, czego się możemy jutro spodziewać?
Przygotowania zacząłem, miałem kontuzję, kontuzję żeber, także tam miałem lekką przerwę od, od no, treningów.
Kto cię uderzył?
Rafał Jackiewicz, ale jeszcze mu oddam, oddam. E, tak mieliśmy sparring on przed Kevinem Gruchałą. Akurat ten, tłukliśmy się trochę, ale ten cios, który złamał żebra, to był taki luźny prawy pod lewą rękę. Ja tak macałem lewym i ten, także tak się Rafał śmiał, <laughs> że to był przypadek. Ale rzeczywiście...
Taki dziadek jak Jackiewicz jeszcze tak potrafi przyłożyć.
Tak, ale nawet zawsze jak miałem nos połamany, to zawsze był jakiś luźny cios wyrzucony, to po prostu jest kwestia timingu, tempa, to się musi złożyć, nie? Tak jakby przyjąłem masę mocnych ciosów w życiu i, i, i gdzieś po dołach, a, a ten akurat był taki, no taka, taka szmata można powiedzieć i, i po prostu tylko trzeba wiedzieć kiedy, jak.
Szmata, ale żebra łamie.
Dokładnie, także tutaj, tutaj wujciu, wujciu, a jakaś tam nauka fajna, fajna lekcja, dalej sparowałem, tak, to nie było tak, że jakoś tam, tylko no po prostu dzień później no to bolało i, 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 i gdzieś tam było bardzo, wiadomo, prześwietlenie, no i się okazało, że złamane, tak, no ale
Ale zaleczone czy wycinamy z wywiadu, żeby rywal nie słyszał?
nie, jest okej. Wiadomo, że tam pół roku trwa, żeby się tam zregenerowało, więc minęło pięć miesięcy, ale jest w porządku, myślę, że, że, że miałem treningi też z Przemkiem Runowskim w Słupsku trochę trenowałem, także, także myślę, że, że jest dobrze i przeciwnik jest no, wyższa kategoria, tak, no bo ostatnia walka sześćdziesiąt dziewięć, a teraz siedemdziesiąt sześć, to jest taki mały przeskok w górę. Ale no też trzeba było wybrać polskich rywali i, i, i w momencie, kiedy kontraktowana była ta walka, czyli no dziesięć tygodni temu, no to po prostu kto jest na miejscu, kto będzie dostępny, no i musiałem się dostosować. Wojtek jest z kategorii półciężkiej, ja z junior średniej, także trzeba było gdzieś się po środku w super średniej znaleźć. A jest dobrze, zobaczymy jak będzie jutro.
A Jackiewicz ile ważył, jak z tobą sparował?
Ja, ja ważyłem, jak on ważył osiemdziesiąt, a ja ważyłem siedemdziesiąt dwa, także tak.
To półciężka, wszystko się zgadza.
Tak, także nie, ja ci mówię, no teraz przygotowania miałem z, z chłopakami, sparowałem, którzy miałem tam trzech sparring partnerów, którym dziękuję e, za pomoc. Wszystko cięższe chłopaki, także mogłem się jakby przystosować i wiadomo, że to nie jest moja naturalna kategoria i, i, i naturalnie jestem pomiędzy junior średnią a średnią, ale też nie wyglądam na małego w tej, tej super średniej jakoś strasznie, także, także no będzie dobrze jutro, tak. Przeciwnik ma dwie ostatnie wygrane przed czasem, dwie ostatnie, jakby mówi się, jesteś tak dobry jak twoja ostatnia walka. No on te dwie ostatnie wygrał, także no i co, wchodzę i, i jest sześć rund, także nie tak jak od wcześniej, że wpadam i tam lutuję, tylko tą pierwszą rundę muszę obejrzeć, zobaczyć, co on będzie robił, zobaczyć, gdzie są luki i tam będę, tam będę bił.
Wspomniałeś tutaj Przemka Runowskiego, mierzy się z zawodnikiem M M A. Ty z rodeo do boksu, tamten z M M A do boksu. Da się tego tak nauczyć, tak szybciutko? W, w, przeskoczyć z M M A do pięściarstwa i rywalizować z takim zawodnikiem jak Runowski?
Na pewno można zrobić sparring, ale myślę, że w walce to będzie zupełnie co innego i jeśli Przemek, no to jak z nim potrenowałem, no to No to nie widzę za dużych szans, chyba że okaże się, że zapaśnik ma jakieś bardzo duże umiejętności, które ukrywał wcześniej, ale to jest jednak, jak mówię, no gdzieś tam byłem w ringu i ćwiczyłem z Maćkiem Sulęckim, z Norasem, Darkiem Sękiem, wtedy oni byli w formie, no to, to niewątpliwie Przemek to jest taki ekstra klasa, tak? Może ta kariera nie zawsze szła tak jak powinna i tam były zawirowania, ale potencjał i poziom, no to to jest absolutny top, także no, jakbym debiutował z Przemkiem, to bym pewnie skończył na noszach, także, także no tutaj no, spodziewam się tego samego.
Znaczy nie tego, że skończysz na noszach. <laughs> Dobra, wiem o co, wiem o co chodzi. E, jakie ty sobie cele sportowe stawiasz? No bo to już szósta walka, powoli ta kariera nabiera rozpędu, tak? O, o czym marzysz? Do, do jakiego momentu chcesz dojść?
Karierę to miał Lennox Lewis. <laughs> Ja to mam zabawę, <laughs> ale na pewno, na pewno jest, jest, wiesz, no teraz jak to by nie patrzeć, no jest przeciwnik z dodatnim bilansem, dwie ostatnie walki wygrane, wcześniej no to tam krytykowali, że debiutant, czy tam po tej przerwie, bo tych pierwszych trzech walk nie liczę, bo to była zupełnie inna przygoda i zupełnie inna historia, tam się zmieniali się rywale, wiadomo jak to bywa przed galami.
No ale jest jakiś cel w tej zawodzie?
No i teraz jest yy, jakiś tam no, przeskok do wagi wyżej, przeciwnik z dodatnim bilansem, jaki by nie był tam, no to, to, to no, myślę jest jakiś tam krok do przodu i trzeba się pokazać, a co będzie dalej, no to będę myślał jutro, tak, bo, bo, bo już nie jeden opowiadał, co będzie dalej, a potem nagle jakiś cios wszedł i było po zabawie. Natomiast no, ja, tak jak mówiłem, no, nie, nie jestem materiałem na mistrza świata, jestem ewentualnie materiałem na kogoś, kto może dawać w miarę fajne walki na polskim podwórku i cieszyć swoich kibiców i taki mam plan i, i żeby było wesoło, e, żeby było rodeo.
No właśnie, rodeo, bo te, te wątki końskie i bokserskie się przy, jakoś przy, przeplatają ostatnio cały czas. To, <laughs> dziwnie, dziwnie się to składa, no ale, ale ten, e, ty jesteś specjalistą od rodeo, czyli poniekąd też od koni. Chodzą słuchy, że jutro jakieś wejście do ringu spektakularne będzie.
No, pomysł wjazdu do ringu na koniu już yy, Jorge S wjeżdżał na koniu, tylko wiadomo tak, więc to nie jest jakby e, jakiś tam wyjątek. No, my rozmawiając po gali w Nowym Dworze Mazowieckim też pytałeś, czy wjadę na koniu. Dawno temu Maciek Sulęcki w Australii też mnie namawiał, musisz wjechać do ringu na koniu, także no, ten pomysł jest. E, jutro będzie niespodzianka, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie e, tak, jak to zaplanowaliśmy z organizatorem i kibice przed walką zobaczą odrobinę Dzikiego Zachodu.
Ale wskakiwać nie będziesz na tym koniu do ringu.
No niestety, <laughs> niestety, niestety, niestety tutaj też warunki techniczne, jest to studio telewizyjne, a nie duża arena, także no, ludzi będzie trochę i, i ze względu bezpieczeństwa <laughs> nie można zrobić wszystkiego, co bym chciał, ale, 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 ale będzie fajnie.
Przy dziesiątej walce, tak?